Witajcie, jestem przewodniczącym projektu Szczecin dwa tysiące dwadzieścia Projekt, który polega na przebudowaniu i zbudowaniu wirtualnego Szczecina w grze Minecraft. Jest to pierwszy film na kanale projektu, w którym chciałbym odpowiedzieć Wam na najczęściej zadawane nam pytania. E, Pytanie numer jeden. Mm, sk- Jak się narodził pomysł i jak powstał tak ogromny projekt? Na początku, zacznijmy od tego, że projekt powstał, y, znaczy sam zamysł projektu yy, powstał podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Podczas tego, gdy nie można było wychodzić, gdzie każdy, a przynajmniej większość osób siedziała przed, komput- przed komputerem, to pomyśleliśmy sobie, że bardzo fajną rzeczą byłoby zbudowanie mojego rodzinnego miasta, czyli Szczecina, w Minecrafcie. Na początku myślałem, że to będzie projekt bardziej kameralny, w grupie osób, w takiej pięć, max dziesięć osób, ewentualnie w grupie zna- znajomych, lecz się myliłem i projekt naprawdę stał się bardzo rozpowszechniony. Bardzo dużo osób zaczęło mm, śledzić projekt, bardzo dużo ilość osób się projekt zaczął y, spodobać. Bardzo duża grupa osób też czeka na rozwój y, projektu, z czego jest nam naprawdę niezmiernie miło. Mm, I naprawdę nigdy nie myślałem, że projekt aż tak się może rozwinąć. Y, Pytanie numer dwa. Ile ludzi jest zaangażowanych w projekt? W projekt jest zaangażowanych na obecną chwilę około trzydziestu do trzydziestu pięciu osób. Yy, więc projektu nie buduje, tak jak myślałem, mała grupa osób, tylko no zajmuje się już tym dość spora grupa mm, bardzo mm, dobrze sobie dogad- bardzo dobrze dogadujących się między sobą osób. Mm, Także przez projekt dużo osób nawiązało ze sobą kontakt, poznaliśmy nowych y, ludzi, nowe znajomości. Mm, Ale aktualnie właśnie w projekcie buduję między trzydzieści a trzydzieści pięć osób. Pytanie numer trzy. Mm, Jaki jest średni wiek uczestników? Czy są to bardziej dorośli ludzie, czy, czy także osoby młodsze? Mm, W projekcie, a czy w grupie budowniczych nie ma średniego wieku, ale co prawda są to zazwyczaj osoby od jedenastego do trzydziestego piątego roku życia. Mm. I też mamy takie pytanie, czy trudno jest się dostać do ekipy budowy, do ekipy budowniczych, czy są jakieś rekrutacje, czy trudno jest je przejść. Żeby dostać się do ekipy budowniczych, należy napisać podanie na mailu szczecin dwa tysiące dwadzieścia projekt małpa gmail kropka com bądź na stronie, mm, na, fan, na fanpage'u projektu, bądź na y, Discordzie projektu. W podaniu należy zawrzeć imię, nazwisko, wiek i um-, umiejętności oraz znajomość y, pluginów typu World Edit. Mm, czy rekru-, czy rekrutacja jest trudna? Rekrutację staramy się dostosować tak, aby każdy, kto posiada choć, lek-, choć lekkie umiejętności, bądź się specjalizuje w danej rzeczy typu drzewa, parki, czy w czymkolwiek, mógł do ekipy budowniczej, budowniczych dołączyć. Ile zaj-, ile zajmuje wybudowanie na przykład Akademii Morskiej bądź y, Urzędu Wojewódzkiego, czy także y, Muzeum Narodowego? Y, wiadomo, no niestety, znaczy czasu nie da się określić, przez to, że budynki są różnej wielkości. Y, Akademia Morska powstaje teraz drugi tydzień, za chwilę minie. Y, Muzeum Narodowe powstało w cztery pięć dni, a Urząd Wojewódzki się cały czas buduje już od prawie dwóch tygodni. Y, czy serwer będzie o-, og-, ogólnodostępny, czy będzie udostępniona mapa dla wszystkich? Jeśli, mm, i tu jest takie moje też troszkę niedokładna odpowiedź, ale jeśli dojdziemy do momentu, w których nas będzie projekt sa-, satysfakcjonował, wtedy udostępnimy wszystkim mapę i powstanie serwer, na którym będzie m-, można bez instalacji ani modów, ani pluginów dojść na ten serwer, pozwiedzać, pograć, porozmawiać z innymi. Mm, czy do wejścia na serwer będzie potrzebny Minecraft Premium? Nie, wszystko dzieje się na non-premium. Pytanie na dzisiaj to, to by było na tyle. Chciałbym Was zaprosić do zasubskryb-, zasubskrybowania naszego kanału, by śledzić, y, nowości. Niedługo pojawią się też filmy, jak budować oraz, y, filmy, g-, gdzie, przy-, gdzie tłumaczymy, mm, w jaki sposób budujemy budynki typu Muzeum Narodowe, Urząd Wojewódzki, czy też inne budynki, które będą niedługo powstawać. Na dzisiaj tyle, dziękuję, do widzenia.